EA Sports. It's in the game.
God, it feels a life ago. Every Friday playing songs around the table in the kitchen, reading from the old orange book. I always preferred learning the songs by ear, listening to you. I thought I knew it all when I was just 18. Leaving the suburbs wasn't all it seemed. The days go by so fast. How do the days go by so fast? How do the days go by so fast? How do the days go by so fast? I was a sad teenager in my bedroom trying to sound like Joni Mitchell with this accent. Laurel Canyon on my mind. Dressed for Woodstock, but rains, oh California, grey and rainy. I thought I knew it all when I was just 18. Leaving.
Przed nami wyczekiwany wielki finał rozgrywek. Kto sięgnie po Puchar Mistrzowski? Wkrótce odpowiedź na pytanie, kto dziś wygra. Witamy Państwa, mamy dzisiaj szczęście do pogody. Oby równie ładne widowisko czekało nas na murawie. Z przyjemnością witamy Państwa. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. A dzisiaj zapraszamy na spotkanie w ramach rozgrywek pucharowych. Będzie ciekawie. Boca Juniors zmierzy się z Botafogo.
Chyba cała.
Teraz okazja przed nim. Dobrze, bramkarz spokojnie interweniuje.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. I chyba ustawieni będą w ramach klasycznego 1-4-4-2.
Dwóch środkowych pomocników to więcej możliwości w środku pola, ale i kłopoty.
O, chyba wpadnie! No nie, taki strzał naprawdę nie przystoi piłkarzowi takiego formatu.
To wykonanie będzie kandydować do miana kiksu kolejki.
Traci piłkę po tym doskoku. Blanco ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. A teraz? Świetnie teraz to zablokował. Ale podanie nie trafia do adresata. Rojo. Poszedł do przodu, od razu zrobiło się ciekawie. Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. Wybijają piłkę poza boisko. Cisną tam mocno. I przejęta piłka. O, właśnie tak, trzeba grać z obrońcami. Oj nie, zdecydowanie nie tym razem. Rojo. Blanco. Znowu mają piłkę. Za to wejście będzie rzut wolny. Próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. I akcja teraz w drugą stronę.
Uwaga, będzie okazja! Tak, to jest to! Piękna bramka dziś na otwarcie wyników finału CONMEBOL Libertadores.
Spójrzmy raz jeszcze na tego gola. Menedżer był wściekły i trudno mu się dziwić, bo obrońcy powinni sobie w tej sytuacji poradzić. Mieli czas, by uporać się z rywalem, ale zabrakło zdecydowania. Fatalna gra w obronie.
No to mamy 1-0. No i po ataku, dobra interwencja. I Cavani otrzymuje podanie. Wślizg w szesnastce, ale arbiter pokazuje, by grać dalej. Mogą teraz skontrować, mają dobre opcje.
No tak, żeby być arbitrem trzeba mieć grubą skórę. Kibice go teraz rugają, ale skoro nie widział tam faulu na karnego, to gramy dalej.
Rojo. Fernandez. Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki. Medina teraz. No to teraz strzał z gatunku do zapomnienia, Jacku.
Tak, można było tu uderzyć lepiej albo choćby to rozegrać.
Wysoki pressing, ale zespół sam się o niego prosi. Strata piłki, szkoda. Fernandez. Ależ to była niebezpieczna sytuacja. Doceńmy obrońcę, naprawdę. Sędzia znajduje jednak paragraf na tę interwencję. Jak sądzisz? Sędzia chyba tu nie przesadza.
Żółta kartka to chyba najniższy wymiar kary.
I zdobywa piłkę. Teraz tylko dobrze to rozegrać. Fernandez. I Cavani otrzymuje podanie. Gol! Była bramka przewagi! A teraz są dwie! Trzeba wziąć się ostro do roboty, żeby jeszcze wrócić do gry.
To gotowy materiał szkoleniowy, jak zakładać wysoki pressing. Szybkie podejście pod przeciwną bramkę, panika w szykach obronnych i gol.
No to mamy 2-0. Wciąż prowadzi piłkę. Jedną zaletę miał ten strzał. Był silny.
Trudno się nie zgodzić, to było najgorsze rozwiązanie w tej sytuacji.
Ale podanie przejęte. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Aj, piękna to była parada! Wrzuca piłkę przed bramkę. Zmarnowana teraz okazja z rzutu rożnego. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans.
No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Akcja Boca spaliła na panewce. I będzie wznowienie gry z rzutu wolnego, ale bez kartki. Błąd Cavaniego, strata przy piłce rywale. Jednak trochę za ostra ta interwencja. Obrońca teraz dobrze zneutralizował zagrożenie. Łatwa strata, szkoda. Cavani przy piłce teraz. O, właśnie tak, trzeba grać z obrońcami. Dobra, spokojna interwencja. Medina. Nie, nie tak szybko. Sędzia dopatruje się offside'u.
Zobaczmy, powinien zostać za to upomniany żółtą kartką. Taki wślizg mógł skończyć się kontuzją rywala. Sędzia wyciąga żółtą kartkę.
Tak, trudno mówić o pomyłce.
To nie zdarza się codziennie. Trzech nowych graczy jednocześnie wchodzi na boisko. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Fabra. Przed Boca Juniors okazja do ataku flanką. Sędzia to widzi, ale wstrzymuje się z użyciem gwizdka. Udane wejście, traci piłkę. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Dobry odbiór. Przeciwnik trochę nonszalancko, ale brawa za starania. Okazja! Pewnie, od niechcenia to wyłapuje.
Czy strzeli? Nic z tego! Świetny refleks! Nie udało się utrzymać przy piłce. I Cavani otrzymuje podanie. A teraz? Nie tym razem. Strata. Fernandez. Ruszyli teraz zawodnicy Boca Juniors. Może być groźnie. Znalazł tam Medinę. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Tracą piłkę raz, teraz drugi. Kiepsko. Uwolnił się spod krycia. Okazja! No to jest już chyba pozamiatane. 3 gole różnicy. To poważna przewaga.
Ależ to była bomba. W ten strzał z pewnością włożono tyle siły, ile tylko się da. Piłka prawie przedziurawiła siatkę.
A więc mamy 3-0. O, i to był książkowy odbiór piłki. I zawodnicy Boca mogą teraz pociągnąć skrzydłem. Dobra okazja na bramkę. Udanie interweniuje bramkarz. Pewnie w obronie. Uwaga, wychodzi sam na sam. Dalej jest ciekawie. Piąstkuje. Niebezpieczeństwo oddalone. Mało ma miejsca. Out po tej udanej interwencji.
To już ostatnie 5 minut regulaminowego czasu gry. Ostry atak na nogi. To nie może się skończyć inaczej niż pokazaniem żółtej kartki. Nie wiem, dlaczego zawodnik wydaje się być zdziwionym. Chyba pamięta, że dostał już ostrzeżenie, więc skąd ta reakcja?
Piłkarze już tak mają, niezależnie od tego, co zrobią na boisku, zawsze udają niewiniątka.
Utrzymują się przy piłce, sędzia stosuje korzyść. No, nie do końca ten wślizg mu wyszedł i sędzia chyba sięgnie tu po żółtą kartkę. No, popracował na tę żółtą kartkę.
Nie ma dyskusji, zasłużone upomnienie.
Wybija tę piłkę. Ma piłkę przy nodze, bramka coraz bliżej. Zaraz pewnie zobaczy żółty kartonik. Nie można wykonywać wślizgów w taki sposób. O, żółta kartka, ale chyba nie ma co się dziwić, bo solidnie na tę kartkę się zapracowało, nieprawdaż?
No tak, dla Państwa przypomnienie, wcześniej padały sędziowskie ostrzeżenia przed taką grą. Cóż, jest zbrodnia, jest i kara.
4 minuty doliczone do podstawowego czasu gry. Trochę tych przerw się nazbierało. Gwizdek. Mamy rzut wolny.
Tak jest! To już koniec! Ależ teraz wybuch radości! Co tutaj się dzieje? Co tu będzie się działo? Niesamowite ukoronowanie tylu miesięcy wysiłku.
Skaczą, radują się, ściskają. Co roku marzą o tym wszystkie ekipy w kraju. Co roku całe rozgrywki znajdują kulminację w wielkim finale i co roku mamy podobny wybuch radości. To się nigdy nie znudzi.
Bo i jak ma się nudzić, kiedy możesz się w taki sposób zapisać w historii krajowej piłki? Cały mecz za nimi, a oni skaczą tak, jakby dopiero wyszli na murawę. To wyjątkowy dzień dla całego zespołu, a zwłaszcza dla młodych zawodniczek, które pierwszy raz osiągnęły tak wielki sukces. Przygoda z piłką często zaczyna się od marzeń o wygraniu takiego pucharu.
Tak, każdej zawodniczce z pewnością zapadnie to w pamięć. A teraz czas unieść trofeum nad głowę. Oto nasze zwyciężczynie!
I dla zawodniczek, i dla kadry trenerskiej to wspaniałe przeżycie. Aż miło popatrzeć. A teraz triumfatorzy podbiegają do świętujących na trybunach kibiców. Prezentują im teraz trofeum za wygranie tych rozgrywek i wraz z nimi celebrują tę wyjątkową chwilę.
To tylko pokazuje, jaka więź panuje między drużyną a fanami. Piłkarze chcą okazać wdzięczność tym, którzy są z nimi na dobre i na złe.
A teraz czas oczywiście na obowiązkową sesję zdjęciową ze zwycięskim trofeum.
To będzie piękna pamiątka na całe życie. Pamiątka, którą można będzie się kiedyś pochwalić wnukom.